Sytuacja staje się niebezpieczna.
Wracaj do czajnika, wracaj do czajnika!
To nie skończy się dobrze.
Pająk!
To nie my.
Dorwę, dorwę was! Nie uciekniecie!
Jesteśmy już blisko. Uch, gorąco. O matko, zimno. Wolność! A to co jest? Co to, walizka jakaś?
Spróbuj otworzyć.
Nie, coś się zablokowało. Rzucaj tę walizkę, uciekamy!
Nie tak prędko!
Ona jest tutaj.
Uciekliście z obozu, tak? Czeka was surowa kara!
Ale my nie planowaliśmy ucieczki.
Tak bardzo lubimy obóz.
To co robiliście tutaj?
Znaleźliśmy coś tu dla pani.
A to co?
Prezent dla pani opiekunki.
Prezent dla pani opiekunki.
To pięknie dziękuję za taki prezent, ale kara i tak będzie. Wracamy na obóz!
Jestem ciekawa, co tam jest w środku tej walizki. No ja też.
Dziewczyny, halo! Dlaczego tak długo śpicie?
Fuj, fuj, opiekunka, żadnych buziaków.
Nie jestem opiekunką, jestem Jankiem. Dasz mi buziaka?
Janek, przestań!
<laughs>
To nie jest śmieszne. Co tak krzyczycie? Która jest godzina?
Późna godzina.
A dokładniej?
Nie mam pojęcia, ty masz jeszcze telefon. Sprawdź.
Dziesiąta? Czekajcie, nie wierzę. Dziesiąta rano?
No nieźle, co?
A gdzie jest opiekunka? No właśnie. I dlaczego to ona nas nie obudziła? I tym swoim pobudka! Wstawać!
Cicho, cicho, nie krzycz. Jeszcze opiekunka usłyszy.
Czekajcie na kolejny odcinek obozu, tak?
Łapka w górę, żeby były fajne przygody.
Odliczam. Trzy, dwa, jeden. Jest łapka w górę. Wracamy na obóz!
Ja wiem, gdzie ona jest i co robi, ale wam nie powiem.
Janek, no mów już!
Spróbujcie zgadnąć za pierwszym razem.
Ma rozwolnienie i siedzi w krzakach?
Nie, Tosia, przegrałaś. Teraz ty, Aisha.
No nie wiem, uciekła od nas albo śpi.
Nie.
No mów już, Janek!
Dobra, to chodźcie ze mną i sami zobaczycie.
No otwórz się! Przecież nie ma tu żadnego hasła ani kodu! Walizka, otwórz się w końcu i oddaj mi moje pieniądze!
Otwórz się!
Serio? I długo tak opiekunka siedzi i próbuje otworzyć walizkę?
Długo. Wydaje mi się, że w ogóle dzisiaj nie spała. Tylko siedziała przy tej walizce.
No to najwyższy czas, aby zabrali ją do psychiatryka.
Tosia, ty nic nie rozumiesz. Opiekunka ma marzenie, jakiś cel.
Jakie marzenie, jaki cel?
No, chcę być bogatą kobietą.
A, to! Raz, dwa, raz, dwa.
Co? Już pobudka?
No tak, my już po sporcie i śniadaniu. Teraz drugi raz ćwiczymy.
Tak, sport to zdrowie.
Raz, dwa.
Super dzieciaczki. Jak tylko otworzę walizkę, to wam to wszystko kasą wynagrodzę. Tylko muszę znaleźć kamień. Jakiś duży kamień.
Kamień?
Kamień?
No tak, kamień! O, mam!
Sytuacja staje się niebezpieczna.
Rozejdźcie się, dzieciaczki! No i nic z tego!
Uuu.
Mój skarb, moje pieniążki!
A co jeśli pani pomożemy?
I otworzyłem walizkę.
To możemy wtedy wrócić do domu?
Aż tak wam źle jest na moim obozie!
Nie, nie, jest dobrze.
Nie, nie, jest dobrze.
Idealnie po prostu.
Ale tęsknimy za mamą, tatą.
I rodzeństwem.
Ale mieliście na obozie spędzić dwa tygodnie, a jesteście niecały tydzień.
To mamy pomóc pani, czy nie?
Chwila, muszę się zastanowić.
Ale nie ma co się zastanawiać, skarb jest ważniejszy.
Czekaj, Janek, nie mieszaj w mojej głowie. Od zawsze wiedziałam, że moim powołaniem jest wychowanie dzieci.
A, ta na pewno. Przeznaczeniem!
Tak, moim przeznaczeniem. Ale pieniądze też są w życiu ważne.
Mówiłam. <laughs>
Gdy już będę miała kaskę z walizki, to będę mogła stworzyć całoroczny ośrodek do wychowania bacho, to znaczy cudownych dzieci.
Ona powiedziała bachory.
Słyszałam.
To dopiero marzenia się rozkręcają.
Dobra, trzymajcie. Oddaję w wasze ręce mój najcenniejszy skarb, moje cudo, moją przyszłość. Dobrze brzmi, prawda?
Aha, aha.
Tylko nawet nie myślcie o ucieczce z walizką.
Tylko jak my pani pomożemy, gdy pani tak mocno trzyma walizkę?
Walizkę mamy!
Czy na pewno mi pomożecie?
A czy na pewno pani wypuści nas do domu, gdy tylko otworzymy walizkę?
Nie!
No to już, nie możemy pani pomóc.
Proszę bardzo.
Dobra. Mogę się zgodzić tylko na to, że wrócicie do domu dzisiaj, ale wieczorem. Godzina siedemnasta będzie odpowiednia?
Więcej niż pół dnia jeszcze będziemy?
Chyba że chcecie zostać tu na zawsze.
Dobra, zgadzamy się. Napiszę tylko do rodziców, aby odebrali mnie o godzinie siedemnastej.
Podrzucisz nas?
A, jednak macie telefon! Przecież go konfiskowałam!
Trzeba było lepiej chować.
Proszę mi go oddać!
Rączki przy sobie. Pół dnia nam tylko zostało i będziemy wolni.
To nie jesteście tutaj wolni na obozie?
Nie!
Nie.
Dobra, dobra, otwórzcie już tą walizkę. Czekam.
Proszę bardzo.
Co? Już? Tak szybko? Jak ci się to udało? Moje, moje. Na raz, dwa, trzy. Co? A gdzie są pieniądze? Janek, ty ukradłeś, tak?
Nie.
To może ty, Tosia?
Mm.
Ale tu nie było żadnej kasy, żadnych pieniędzy.
Nie rozumiem. Czajnik? Korona? Dziwactwo jakieś.
A co to?
A, co to?
Jestem dżinem, który spełni każde twoje życzenie.
Raczej tortem.
Czego pragniesz?
Ja? Ja chcę być bogata. Chcę dużo pieniędzy.
Niestety, ale tego spełnić nie mogę.
To co możesz? Powiedziałeś, że możesz spełnić każde życzenie.
Mogę ci pomóc na przykład trafić do więzienia.
Co?
Ale fajnie, opiekunka pójdzie do więzienia.
Jakiś dziwny ten dżin. Wracaj do czajnika, wracaj do czajnika. Uff, ale to niezłe było.
To co z naszą umową?
Aha, aha.
Pieniędzy nie ma, umowy też nie ma. Zostajecie.
Ale to nie jest nasza wina.
Była umowa, że pomożemy pani otworzyć walizkę. My to zrobiliśmy.
Nie było mowy o niczym innym.
Dobra. O siedemnastej będziecie wolni. Ale do tego czasu postanowiłam, że...
Chyba kolejny szalony pomysł opiekunki.
Postanowiłam, że zostanę królową.
Jeszcze tego nam brakowało.
Nowy pomysł opiekunki.
To nie skończy się dobrze.
Będziecie mi służyć przez cały dzień.
Przypominam, że nie przez cały dzień.
Tylko do godziny siedemnastej.
Dokładnie do godziny siedemnastej będziecie moimi podwładnymi, czyli służącymi.
I tak słuchaliśmy się pani przez cały czas.
Zaliczaliśmy każde zadanie.
Możemy po prostu normalnie wrócić do domu?
Nie możecie, sorki. A więc jako wasza królowa wydaję rozkaz.
O.
Co macie powiedzieć?
Tak, szanowno królowo!
Szanowna królowo.
Proszę was o zrobienie mi pysznego jedzenia. Zgłodniałam trochę.
Pyszne jedzenie?
Jak mamy załatwić pyszne jedzenie?
Ja mam pomysł, chodźcie. Zaraz, zaraz wracamy.
Czekam!
Słuchajcie, mam pomysł. Do godziny siedemnastej mamy jeszcze kilka godzin i możemy utrudnić życie opiekunki. A więc ty, Janek, idź po piasek. Tosia, talerz, ja idę po inne składniki.
Będzie pysznie!
No, mam nadzieję. Mm.
Już mam talerz, nawet widelec.
Ja mam piasek!
Pajączku, pajączku, chodź tu. Musisz nas uratować. Janek, nie na mnie. Będzie pyszne ciasto.
To wygląda na coś innego, nie ciasto.
I przewracamy. Musimy tylko pająka ukryć.
Przepiękne ciasto.
Oj, a widelec brudny.
Aisha!
To dla ważnej sprawy.
Tam, tam, tam.
Tam, tam, tram, tam, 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 tram.
Tam, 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 tam. Ciasto dla naszej kochanej.
Cudownej królowej.
Proszę się częstować.
Ale to pysznie wygląda. Z czego to jest zrobione?
To jest unikatowy przepis.
Nie możemy o tym mówić.
Okej. Mmm, jaka chrupiąca pralinka. O fuj, co to? Ruszająca się pralinka? A, pająk!
Ups.
To nie my.
Jeśli ten filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa!
Ja już idę!